O, tym, o tych przejściach, no bo widziałem nasz domy y, ostatnio bardzo długo.
Ona tam jest?
Generator!
Ona tam jest?
No szybko!
Ona tam... To, to jest tamta osoba?
Dobrze, szybko!
Ten może.
Antypromieniowanie!
Komiczna jest ta maska.
W końcu mogę normalnie oddychać, poczekajcie. Przebiorę się inaczej. Nie, nie, to nie ja. O, dobra, teraz sobie zrobiłem ładnie. Dobra. O.
Czas dokończyć nie, niedokończone sprawy.
Robiłaś, bo masz założone okulary, przynajmniej ci oczami nie przejdzie.
No.
Nie. Ja bym chciała, żeby, żebyś ubrał jeszcze jakieś, bo to wiesz, takie białe spodenki i wiesz.
Nie no, są spoko.
No tak. To własny małpy.
Przeciwwodne, więc chyba spoko.
Mm.
Tylko poczekajcie, no właśnie, chodź, chodź, musimy coś zjeść. A wiecie,
Dobrze, wy sobie coś tam zjedzcie. Tutaj pamiętajcie, że
tutaj ja wam polecam to. Ja wam polecam to, bo to daje całe jedzonko.
ja wam wiecie co polecam? I pamiętajcie, że tutaj już tu, to miejsce, w którym stoimy aktualnie, to to też jest mniejsza część schronu, tylko tu jeszcze ma prawo dojść promieniowanie. Najlepiej jest tam.
O, to że tutaj jest najwięcej jedzenia.
Za włazem. Nie, nieprawda, chodź.
Ja wiem, ja wiem, gdzie jest jeszcze więcej.
No tak, tylko nie. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, spoko.
Chodźcie, chodźcie do schronu, bo tam może was jeszcze promieniowanie złapać. A promieniowanie to jest gówno. W którym no tutaj jest pusto, ale tu już jest jedzenie, dużo jedzenia, bardzo dużo jedzenia.
Jakby co, ja sobie wziąłem coś słodkiego.
No dobra.
E, bo ja mam, bo ja już mam spotkanie, jak się włamać.
Oj, oj.
Dobrze, ja jem gumę i będzie, będę wracać na y, miejsce radioacji.
<laughs>
To idź tam, ja muszę zrobić jedną ważną rzecz.
Jeno, jeno, jeno rzecz. O, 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 będzie rapowanko. Co, co to za maskę ty masz?
Jadę oczywiście na Seba, pożyczam twój skuter.
No.
Ja wezmę pana PanDziulę na plecy i będziemy z nim jechać.
I zrobimy bałwana.
Proszę. Ja jadę jeepem.
Bałwana teraz, bo jesteś w robocie.
A no.
Czekaj, tylko wezmę cię na plecy. Jedziemy.
Jedziemy. Jest ona jest w domu?
Mamy dom.
Nie, ona nie jest w domu.
Też musimy szukać dom.
Ej, co się stało z drzwiami?
Właśnie są skażone.
A, bo przez, e, przez chwilę u mnie nie było, dobra.
I dlatego ty, ty masz taki specjalny strój i ty jesteś, wiesz, cały w stroju, tylko ty jesteś takim agentem, no bo tak naprawdę to jest strój alternatywny.
Jeśli ona bie, będzie, to y, uciekać. Tak?
No, ale jej tu nie ma, no bo widziałem, jak wychodzi i biegnie do swojego kolegi.
Ej, Gera mi wynosi tutaj, że jest bardzo dużo mi, y, mikrosiwertów. Uciekamy?
No tak.
Na balkonie jest...
No dobra.
O Jezu.
Powiedzieć, czemu jest? No bo ja kiedy wchodzi, wychodziłem z baru szukać jej, to powiedzieli, ona po prostu się leżała i jadła nasze rzeczy na przykład.
O nie.
O, świnia.
Myślę, że to może być jeszcze coś gorszego niż promieniowanie.
Wiem.
Ona nadal jest na, jest na serwerze. Czyli katastrofy jeszcze nie mają końca.
Być coś gorszego. Poczekajcie, ja zobaczę tutaj na własnej skórze.
Kurde, szybko, szybko zamykamy, zamykamy. Ej, szybko wracamy. Wracamy do jeepa.
Musimy wrócić, no bo mi zaczyna brakować powietrza w skafandrze.
Wracamy!
Dobra.
A tutaj jest skażone, tutaj nie chcemy, tutaj jest źle.
O, do, czekaj, no bo e, powiedzieć wam, co domontowałem do jeepa?
No.
Plan. I wiesz. I, i wiesz, dezynfekcję po prostu jak będziemy wy w środku, to nam będzie dawać tlen i dezynfekcję. Więc...
Jeszcze mam, tak, mam taką tlenową maskę, że tlenuje powietrze.
Wjeżdżajcie, wjeżdżajcie.
Dobra, to nie, to niech ktoś pomoże zam, zam, zamknie garaż, bo...
Okay.
Już się skończyłem tamtą operacją, ja muszę po prostu sobie wskoczyć do schronu i pójść spać na moim łóżku.
Tak.
No.
Bylebyście nie kończyli nagrywać i nagrywa, nagrywali najwyżej beze mnie. I chyba na tym możemy zakończyć ten odcinek, co?
No.
To... No. Pewnie zaraz będzie drugi.
Ła.